Witam was bardzo serdecznie, z tej strony DeeJaY Dawid i dzisiaj zapraszam was na Minecrafta teraz w samodzielnym moim wykonaniu, bez żadnych kolegów. I dzisiaj sobie zagramy na M S G w tryb Skywars. Postaram się wygrać, chociaż nie obiecuję. Więc nie wiem jak z mikrofonem, aby było wszystko w porządku, bo jak nie, to się zabija. Dobrze, no to pójdziemy sobie może na Meksyk. I oczywiście, no i mój, muszę trochę rozwinąć swój kanał, trochę poprawić mój mikrofon, bo to jest nie do pojęcia, no. Więc pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, bierzemy skrzyneczkę. O, siekierka jest bardzo piękną bronią. Tak. Aj, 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 aj. Więc tutaj gdzieś powinno być zejście na dół. Chyba każdy o tym. Tylko żebym nie sfailował. Jak sfailu... Dobra, to zobaczymy się yy, na przerwie na chwilę, bo mówiłem, że, że muszę sfailować. Oczywiście muszę zawsze sfailować. Dobra, no to zaczniemy jeszcze raz. Dobrze, już wszystko ogarnąłem, powinno teraz być dobrze, więc tak. Wbiłem sobie na rękę sto siedemdziesiątą szóstą. Tak. Więc zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. Mam nadzieję, że lepiej niż ostatnio i że tak nie sfailuję. No ale nigdy nic nie wiadomo. Tak. Później może pojawi się odcinek z jakiejś może innej gry. Gdybym miał ładowarkę, nie ładowarkę, tylko nagrywarkę do Xboxa, bo go posiadam, to bym nagrał jakieś odcinki z G T A Multiplayer i tym podobne, więc byłoby o wiele fajniej. Bym wtedy zbierał swoją ekipę i byście się zgłosili, bo w ogóle tak fajniej, no. Więc teraz nie pos-, tylko nie sfailować i będzie wszystko zajebiście. Tak, tutaj trzeba odpowiedniego skupienia, bo jeśli nie skupisz człowieku, to macie przerąbane. Tak, nie wiem co ja mówię, ale dobra. Więc tak, tam już się przykopał gościu. Dobra, czekamy na odpowiedni moment. Ja to mam zawsze tak, że robię F pięć i czekam, aż gościu podejdzie. Będzie się do mnie budował. To jest najlepszy sposób. On myśli sobie, że my awczymy czy coś i on do nas wbija. Tak. No i tak w ogóle z moim kanałem, mój kanał będzie coraz chyba częściej dawał odcinki. Aj. To będzie częściej dawał odcinki i spodziewajcie już się niedługo nowego odcinka. O Jezu! Zaraz zginę! Nie!
Czekajcie, tylko muszę sobie lampeczkę, lampeczkę zapalić. Więc tak. Czekamy, czekamy. Aj, sfailowałem to. Dobra. Nic nie szkodzi. Nie wiem, może bym się do tamtego gościa przykopał, ale ten ciotek by mnie zaraz, kurde, zepchnął. Zbierałem sobie jeszcze trochę drewna, bo mam za mało, żeby się przykopać. Eee, la, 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 la. Tak w ogóle to... What? O, tu jest. Gra, nie gram, tylko nagrywam Bandicamem, bo inny mój program nie działa tak jakby. A ten tak w ogóle to najmniej ścina. Więc dobra, spróbujemy się przekopać, chociaż to będzie nie lada wyczyn. Tak w ogóle bez wody, tak na szybkiego. Tak żeby nam się udało. Tylko jak zabraknie jednej deski, to będzie fail tygodnia. Aha, zajebiście. Dobra, tylko teraz nie spaść. Eju, tam gościu może się już do nas przekopywać, a my nie wiemy o tym nic. Więc będzie nieciekawie. To, to może powiem coś o sobie. Chodzę do klasy pierwszej gimnazjum. W tą środę, w czwartek skończę trzynaście lat. Tak. Jezu Chryste, Matko Święta! Ktoś we mnie strzelał z łuku. Ale fart życia. I tak pewnie zginę. Dobra. Come on, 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 come on. Jeszcze tam, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Dobrze. Jest coś w skrzynce? Nie ma. Dobra, tylko teraz uważać, żeby nikogo ktoś tu... Nie! Uff. Żeby ktoś mi tutaj nie skampił mi teraz. No, ktoś mi tam wysłał tego wiadomość na Skype'ie. This is Sparta! Tak. No i nie chcę mi już się grać za bardzo, bo by to był wielki fail, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Teraz później będzie o wiele dłuższy, ja muszę jeszcze poprawić wszystko. No i trzymajcie się, cześć!